Rok dwa tysiące dwudziesty był do dupy. Pewnie wielu z was mogłoby to powiedzieć, ale nie ja. W moim przypadku było zupełnie odwrotnie. dwa tysiące dwudziesty to był dla mnie bardzo dobry rok w wielu sferach mojego życia, nazwijmy to tak. E, ale ponieważ jesteśmy na YouTubie, to skupmy się na YouTubie. Ja nie lubię tak zajmować się przeszłością i tak dalej. Ja wolę patrzeć w przyszłość, ale wiem, że wielu ludzi robi takie, y, końcoworoczne podsumowania, więc postanowiłem też takie jedno zrobić. Miałem go, je zrobić też w ostatnim roku, ale podsumowanie z ostatniego roku było dość, e, przygnębiające. Nie z powodu YouTube'a, ale z powodu innych rzeczy. W tym roku wszystko jest dobrze, pomimo nawet panującej pandemii. W moim przypadku naprawdę nie mogę na nic narzekać. Jak to wyglądało w tym dwa tysiące dwudziestym roku na naszym kanale Owsikuss? Wyglądało bardzo dobrze, na pewno w porównaniu z op-, z poprzednim rokiem, z dwa tysiące dziewiętnastym. Widzimy, mamy tutaj statystyki. W tym roku uzyskaliśmy pół, ponad pół miliona wyświetleń. To jest cholernie dużo. Dlaczego? Bo jak spojrzymy na dwa tysiące dziewiętnasty rok, tylko dwieście siedemdziesiąt siedem tysięcy. No jak już porównujemy z dwa tysiące dziewiętnastym, e, mamy tutaj czterdzieści tysięcy, e, czasu oglądania. W dwa tysiące dwudziestym już jest osiemdziesiąt pięć, czyli też jeszcze raz tyle. E, podobnie z subami, nie, nie całkiem jeden raz, ale jeden trzy, a tutaj jeden przecinek trzy tysiąca, a tutaj dwa przecinek cztery. Tylko kurde, zarobki nie wzrosły tak samo jak suby, wyświetlenia i, e, czas oglądania. Kurde, no ciekawe dlaczego. Ogólnie ten rok jest dość dziwny pod względem analityki na YouTubie, no bo to połączenie wakacji z pandemią sprawiło, że tutaj w tym momencie, tak maj do końca wakacji, wyświetlenia w górę. Nie można tego brać pod uwagę, jak się patrzy, że o, powinien mieć tyle wyświetleń czy tyle, no bo to była anomalia jednak według mnie. Na pewno nie pomogło mi to, że <laughs> zrobiłem tutaj sobie przerwę od końca lipca do września, no i później od września do października, więc tym trochę sobie schrzaniłem kanał, ale nie z takich rzeczy się wychodziło. W dwa tysiące dziewiętnastym miałem przerwę no, o wiele dłuższą. Eee, więc y, zresztą zawsze jest tak, że na początku września wyświetlenia spadają, o to się nie martwię, ale jak widać idziemy w górę i to idziemy w górę stopniowo i to mi się podoba, bo nie chciałbym tak, że o, nagle jeden filmik dostaje zarąbiście dużo wyświetleń, chociaż miałem taki jeden y, w cieniu zergów, który no piętnaście tysięcy wyświetleń jak na mój kanał to jest dużo. Nie chciałbym tak, że o, nagle filmik dostaje sto tysięcy wyświetleń i później nic. Rośniemy stopniowo i bardzo mi się to podoba. Wiecie, przynajmniej nie urosłem do trzydziestu tysięcy subskrypcji i nie mam teraz po trzy cztery tysiące wyświetleń. Jak nie, nie mówię o nikim konkretnym, nie?
I myślę, że w dwa tysiące dwudziestym pierwszym będzie jeszcze lepiej. No bo co planuję na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok? Po, po raz kolejny. Ja, ja już pewnie o tym mówiłem, ale e, powiem tak. Wkładanie wszystkich... Po angielsku się mówi all eggs into one basket, czyli wszystkich jajek do jednego koszyka. To nie jest dobry pomysł. Ja w tym momencie zajmuję się głównie Rustem i to widać po wyświetleniach na innych filmikach i tak dalej. No i niestety, ale muszę coś z tym zrobić, bo no tak się składa, że akurat teraz na Twitchu niby Rust jest bardzo popularny, no ale co jeśli nie będzie? Ja jestem szczery z wami i powiem to w taki sposób, który może was zabolić. Zabolić. <laughs> Zaboleć. Nie mogę cały czas nagrywać Rusta i nie będzie tak, że będę nagrywał Rusta. I ci, którzy narzekają, że nie ma Rusta, no to ja to na, na to patrzę z takiej strony. Ja was nie obchodzę, obchodzi was Rust. No więc skoro ja was nie obchodzę, to wy nie obchodzicie mnie. O, w taki sposób na to patrzę. Więc y, na pewno możecie się spodziewać y, filmików z y, różnych innych gier. Już od dłuższego czasu mam nagrane no sześćset gigabajtów y, materiału z gry Kenshi, y, którego nie mogę złożyć, <laughs> bo nie, nie mam kiedy. To jest, to będzie bardzo duży projekt. Gra Kenshi jest bardzo fajna. Zacząłem tam narkotykowe imperium i chcę to w jakiś fajny taki sposób złożyć, żeby stworzyć z tego nawet jakąś historię. Myślę, że to będzie dość zabawne. Spróbuję nagrać coś, znaczy nagrać. Mam już trochę nagrane z Farming Simulator, jako prawdziwy rolnik, wiecie, takie porównanie, że prawdziwy rolnik gra w farminga, dobry clickbait będzie. A propos clickbaitu, bo ja, no bądźmy szczerzy, ja nie clickbaituję zbytnio moich filmików, no bo jeśli spojrzycie na, na ten, na a, tytuły, no to są zwykle jedno, jednowyrazowe, tak jak determinacja, ustawka, dwururka. One nie mówią nic dużo i na... E, bo ja nie lubię clickbaitować. Ostatnio tam Helka podczas rajdu, no bo nie miałem już pomysłu naprawdę na, na niektóre e, e, na niektóre tytuły. Tylko że problem jest taki, że jak ja nie clickbaituję, to strzelam sobie w stopę, bo inni clickbaitują. Jak wejdzie się na YouTube'a, ja nawet to zrobię, jak się wpisze Rust, to so, możecie sobie obejrzeć tytuły wszystkich filmików w Ruście i tam będzie albo Destroyed, albo Raided, albo e, Annihilated. No ten e, Spunkid jedynie robi jeszcze jakieś takie normalne tytuły. Demolishing, kurwa, e, Solo Wipe, Best Solo Wipe, Duo Wipe, wiecie, Group Wipe, takie tytuły, wszystkie są takie same.
No i im to jest na rękę, wszystkim twórcom jest to na rękę, no bo wtedy tytuły z takimi sami, samymi słowami kluczowymi od jednego twórcy pojawiają się przy filmikach drugiego twórcy i są polecane i tak dalej, więc no ja próbowałem to robić w taki sposób, jaki lubię, bo uważam, znaczy uważałem i dalej uważam, że moje filmiki są dość dobre. Nie są perfekcyjne, bo nic nie jest, ale są dość dobre. Na pewno na tle polskich twórców w jakiś sposób się wyróżniam, ale to no, na YouTubie w dwa tysiące dwudziestym to, to nie wystarczy. I tak osiągnąłem dość dużo, no ale no, muszę pomyśleć nad czymś, żeby osiągnąć jeszcze więcej. No i teraz pytanie, czy ja chcę osiągnąć coś więcej, bo w sumie to nie miałem motywacji do robienia filmików na YouTube'a, bo to dla mnie zabawa, zresztą e, e, o tym mówiłem, ale teraz mam motywację, nie będę o niej mówił, dojdzie co do czego, to się dowiecie, jaka moja motywacja była, jak już będę gotowy do mówienia o tym. Co chcę osiągnąć w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku? Chcę osiągnąć dużo. Zacznijmy od YouTube'a. Skoro w poprzednim roku, w dwa tysiące dziewiętnastym było te tysiąc czterysta subów, tutaj, tutaj mamy dwa tysiące czterysta, to może zdobędziemy te cztery tysiące subskrypcji w tym, w tym roku, żeby dojść do dziesięciu tysięcy. Tak, to teraz jest mój cel. dziesięć tysięcy subów na dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok i mam nadzieję, że mi w tym pomożecie. Tak jak już wspomniałem, na pewno będzie więcej e, filmików z innych gier. Wiem, że poprzednio trochę źle do tego podchodziłem, bo e, robiłem jeszcze tak po staromodnemu to, co ja lubię robić, czyli let's playe, e, ale takie nieedytowane filmy, no ja, ja wiem, że w tym momencie konkurencja jest coraz wyższa i nie są aż tak e, interesujące dla ludzi. Też edytowane, fajnie, z-, cicho bądź, fajnie złożone filmy z innych gier się pojawią na tym kanale, e, mam nadzieję. W prawdziwym życiu jaki mam cel? No, próbuję założyć biznes. O tym też dowiecie się, jak wyjdzie, jeśli wyjdzie. Na razie idzie dość dobrze, więc mam nadzieję, że w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku założę swój biznes związany z grami. Tyle wam wystarczy wiedzieć na razie, później dowiecie się więcej. Tak się zastanawiałem, jaki jest mój ulubiony filmik, który zrobiłem w tym roku. Szczerze mówiąc, ciężko mi powiedzieć, bo ja mam słabą pamięć. Próbowałem różnych rzeczy. Z Valoranta mi się trochę podobał. Co tu było? Tu były... Niektóre filmiki były naprawdę fajne. Zrobiłem w końcu poradnik. To mój pierwszy poradnik na YouTubie, tak? F P S-y. Yy... Chyba trzeba będzie go odświeżyć na dwa tysiące dwudziesty pierwszy, chociaż chyba niewiele się zmieniło, szczerze mówiąc. Co jeszcze było ciekawego? Może zrobię następny filmik o tym, co czeka nas wreszcie w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, bo zrobiłem ten filmik i dużo rzeczy z nich yy, Z, z, z tego filmiku się sprawdziło, takie jak samochody i inne rzeczy. Bardzo mi się podobały zyski z bazy pułapki. Skarby były dobre. I bohaterowie nigdy nie umierają. Co jeszcze? Z tych nowszych <laughs> bardzo, śmie- bardzo śmieszny był dla mnie Król Toksików, bo fajnie się pośmia- pośmiać z ludzi, którzy robią z siebie debili w internecie yy, z powodu gry komputerowej. Yy, bardzo podobał mi się mój filmik o Liazalu, <laughs> ale uświadomiłem sobie jedną rzecz, że nie dyskutuję się z debilami. <laughs> Więc zrobiłem dwa filmiki i uznałem, że gościu naprawdę albo wali głupa, albo idzie w zaparte, bo myśli, że mu to coś da, więc sobie odpuściłem. No bo jak koleś nie rozumie analityki na YouTubie, pomimo że ma kanał na YouTubie i może to wszystko sprawdzić, ja muszę mu tłumaczyć jak przedszkolakowi, no to, to no poddałem się, bo nie ma co. Szkoda mojego czasu. O, granatowy, to była, granatowy to była fajna zabawa. Fajnie było pobawić się, porzucać w ludzi granatami, było śmiesznie przynajmniej, bez spiny. No ale to moje typy na najlepsze filmiki. Powiedzcie mi, jakie wam się podobały w tym roku. Zostawcie komentarze. Zostawcie również komentarze na temat tego, co byście chcieli zobaczyć na kanale. Wiem, że ostatnio troszkę zacząłem streamować. Chcę skończyć na streamie Cyberpunka. Chcę postreamować trochę z innych gier. W końcu chcę w, w Arka pograć, bo nigdy nie grałem, a mam i czekam, żeby pograć, tylko nie miałem kiedy. Chcę, kiedyś grałem raz z Alienkiem chyba i z jego kumplami w Hurtworlda. Chcę zobaczyć, co ta gra ma do zaoferowania i to chciałbym robić na streamie, czyli Arka i Hurtworlda. Próbowałem streamować na Twitchu, jak wiecie, w tym roku. No, gówno z tego wyszło, dlatego że, no w sumie nie wiem dlaczego, bo dość jasno komunikowałem w każdym filmiku na początku, gdzie streamuję, a pomimo tego e, ludzie nadal pytali, gdzie streamujesz, czy streamujesz. No to i ma, miałem w każdym filmiku codziennie o siedemnastej streamy, a ludzie i tak pytali. No to nie wiem, e, głupota ludzka, nieogarnięcie, ja nic na to nie poradzę i myślę, że wygodniej jest streamować na YouTubie niż na Twitchu. Plus te sprawy z Twitchem, które wyszły w tym roku, goście, którzy tam za chyba próbowali partnerów dawać za zdjęcia gołych bab, za nagie fotki bab, ta, ta transka, co w ogóle pół Twitcha chciała rozjebać, Ja się na takie coś nie piszę <laughs> i jeśli mam możliwość nie korzystać z takiego serwisu, to nie będę z niego korzystał. Na YouTubie przynajmniej jest, jest, jest chujowo, ale stabilnie, a tam są takie, na Twitchu są takie cyrki, że, że szkoda gadać. No, tak więc to był dwa tysiące dwudziesty rok. Na pewno w moim przypadku o wiele lepszy niż dwa tysiące dziewiętnasty. dwa tysiące dziewiętnasty był do dupy, dwa tysiące dwudziesty był bardzo dobry i mam nadzieję, że dwa tysiące dwudziesty pierwszy będzie jeszcze lepszy i tego też wam życzę na nadchodzący rok. No i cóż, widzimy się... Który dzisiaj jest trzydziesty, to dzisiaj chyba wejdzie ten filmik. Yy, więc widzimy się po nowym roku pewnie z filmikiem z Rusta. Mam dość dużo materiału z dość, pop-, yy, z dość zapopulowanego serwera, yy, na którym było dużo akcji, dużo śmiechów, dużo płaczu od Polaczków. Yy, nie był to polski serwer, ale Polacy płaczą na każdym serwerze i mam nadzieję, że to wam się spodoba. Yy, to było Owsikuss i szczęśliwego nowego roku. Trzymajcie się i na razie.